Po 3 tygodniach treningów najstarszy zespół szczypiornistów MKS-u Wieluń rozegrał dwa sparingi. Choć w obu praktycznie ci sami zawodnicy grali przeciwko tej samej Pogoni Oleśnica, gra wielunian w obu meczach była diametralnie inna. W hali rywala podopieczni Wojciecha Psui zagrali bez kompleksów i przegrali z doświadczonym drugoligowcem zaledwie 30-33. Niestety, mimo że w wieluńskim rewanżu goście wystąpili w ośmioosobowym składzie, a na zmianę mieli tylko bramkarza, to oni od samego początku przejęli inicjatywę. Po pierwszej tercji prowadzili 10-4, po drugiej 20-12, a cały mecz wygrali 34-20. Pewną pociechą dla kibiców mogła być jedynie postawa trzech wychowanków MKS-u w barwach Pogoni: Macieja Krekory, strzelca 15 goli Łukasza Piwnickiego oraz jego brata Piotrka w bramce.
Grający trener z Oleśnicy Błażej Szpik najpierw się wytłumaczy, dlaczego tylko w siedmioosobowym, właściwie ośmioosobowym składzie żeście przyjechali, a w zasadzie przyjechaliście pięciu, bo trzech mieliście chłopaków z Wielunia.
No tak, no przyjechaliśmy z chłopakami z Wielunia, którzy już reprezentują Oleśnicę od jakiegoś czasu. No niestety terminarz tutaj pracy zawodników wszedł nam tutaj w mecz. No ale daliśmy rady nawet tym składem.
No właśnie, ledwo trzema bramkami wygraliście w Oleśnicy, tu się spodziewali wszyscy, że może być odwrotnie, albo nawet lepiej dla MKS-u. Spodziewaliście się, że tak łatwo wam pójdzie w Wieluniu? Czym to było spowodowane?
Nie, wydaje mi się, że po prostu troszeczkę się uspokoiło, także pokazał się nowy zawodnik na kole, który jest także naszym, będzie moim asystentem i on tutaj wprowadził dobrą grę obronną i rzucił trochę bramek w ataku z koła, czego brakowało w pierwszym meczu.
Spodziewaliście się, że tylu kibiców może na mecz sparingowy przyjść w Wieluniu?
Szczerze mówiąc, nie, tym byliśmy mile zaskoczeni, fajna atmosfera, naprawdę porządna organizacja tego sparingu była.
Jeżeli gracie w Wieluniu, to muszę zapytać o zawodników z Wielunia, to już taka tradycja. Maciej Kostrzewa chyba szósty sezon, Łukasz Piwnicki piąty sezon. Jak oni się sprawują tak? No, ja może już znam częściowo odpowiedź na to pytanie, ale jak chcę słyszeć ze strony trenera, jak oni się tam wkomponowali w ten zespół. Wiem, że część nawet odeszła do Śląska Wrocław. Jak to wygląda teraz ta współpraca na linii Wieluń-Oleśnica?
No, wygląda bardzo dobrze, szczególnie Łukasz Piwnicki od wielu lat no, godnie reprezentuje Pogoń, średnia 7-8 bramek na mecz. No to jest wręcz fenomen tutaj w drugiej lidze, szczególnie że gra z prawą ręką na prawym skrzydle, co jest wiadomo niełatwą sztuką.
Pozostali Maciek Krekora tutaj, no wiem, że był Bartek Krawczyk, Marcin Kruk, może co oni robią, ty wiesz więcej.
Bartek Krawczyk i Marcin Kruk poszli do Śląska Wrocław, gdzie i Maciek Torchała, tak jest.
Maciek Torchałeś.
Natomiast Maciek Krekora wraca tutaj po kontuzji, no i szczerze mówiąc będę liczył na niego w tym sezonie. Będzie miał dużo grania.
Na wzmocnienie bramce też można liczyć teraz Wielunia w tym sezonie?
Tak, ale tu jeszcze nie mogę zdradzać szczegółów.
Z kolei w zespole gospodarzy tak naprawdę wyróżnił się tylko jeden zawodnik, najmłodszy na boisku Piotrek Madeła, który 17 lat skończy dopiero w grudniu.
Wyszliśmy jakby trochę stremowani, bo to w końcu pierwszy mecz trzeciej ligi w Wieluniu, no i myślę, że to...
Jeszcze nie trzeciej ligi, na szczęście.
No jeszcze nie, no ale to chyba spowodowało to, że tak zagraliśmy słabo.
Spodziewaliście się, że tylu kibiców będzie na trybunach, to was trochę przytłoczyło?
No tylu nawet ja nie widziałem, a w młodzieżowych rozgrywkach już trochę gramy, no i to było tym powodem i słaba gra w obronie przede wszystkim.
Tylko jeden zawodnik na zmianę w drużynie gości, u was chyba 11 na ławce rezerwowych. Nie szło ich dogonić w tej drugiej, trzeciej tercji, nie, kondycyjnie nie okazali się słabsi potem?
Znaczy no próbowaliśmy, no ale tu złe wyrzuty, czy oni się też tak wolno nie wracali, oni w końcu grają ze sobą już kilka lat, a my dopiero czwarty tydzień zaczniemy teraz we wtorek, więc no nie wiem, może to jeszcze mało zgrania mamy po prostu.
Będzie lepiej w meczach ligowych?
Na pewno.
Czy znasz już odpowiedź, dlaczego tak się stało dzisiaj?
Myślę, że mecz zaczyna się od gry w obronie. Najpierw zaczęliśmy bardzo słabo w obronie, a później doszła bardzo słaba skuteczność w ataku. Brak pomysłu całkowicie na rozegranie jakiejkolwiek akcji w ataku, wolna gra. I złożyło się to wszystko na końcowy wynik, który był 14 do tyłu.
To generalnie dużo lepsza postawa była w piątek naszej drużyny, czy dzisiaj może przeciwnik lepiej zagrał, jak to widzisz?
W piątek to był majstersztyk w wykonaniu tej drużyny i szkoda, że sędziował tylko jeden sędzia w Oleśnicy, bo myślę, że chłopcy mogli spokojnie wygrać ten mecz. A natomiast jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, to jest jeszcze jeden czynnik, który myślę, że tutaj jest kluczowy. No trema niestety, zjadła nas też trema, bo
Spodziewałeś się, że zapełnią się trybuny <laughs> na tym meczu sparingowym?
szczerze mówiąc wierzyłem w to od samego początku, jako nawet chłopakom mówiłem, chłopaki, o Oleśnicy gramy naprawdę fajny mecz, bez żadnych stresów, bez niczego, a zobaczycie, co będzie w niedzielę, kiedy przyjdą wasi kibice, rodzina i wtedy zaczną ręce drżeć, no i wynik tego był teraz. I cieszę się, że takie sparingi są, bo przynajmniej musimy się przyzwyczajać do naszych kibiców.
Już niedługo wraca trener pierwszy, dyrektor HO, czy już masz dzisiaj na pewno jakąś rozmowę z trenerem, macie jakiś pomysł, na czym szczególnie trzeba popracować, kogo widzicie, kogo nie widzicie? Oczywiście nie zdradzamy teraz szczegółów, jak to będzie wyglądać w drugiej części przygotowań.
Mamy pomysł, no dzisiaj kolejny mecz nagraliśmy na kamerkę, także jest naprawdę super materiał szkoleniowy, jest z czego się uczyć, można oglądać sobie na wszystkie sposoby z każdej strony, no i oglądać swoje błędy, bo naprawdę do pochwały tutaj nie ma za bardzo czego chwalić, a jedyne co to można ganić.
Wiem, że to Oleśnica już za tydzień zaczyna rozgrywki, ciężko będzie z nią te sparingi kontynuować. Czy macie może na widoku jakiś sparing partnerów, bo wiadomo, że czego najwięcej chyba potrzeba tej drużynie to właśnie gry, bo nie wszystko się rozpozna po zawodnikach, jeśli chodzi o treningi.
Dokładnie, brakuje nam ogrania, ogrania, jeszcze raz ogrania, dużo gry. No, mamy na oku jeszcze dwie drużyny, z którymi chcielibyśmy zagrać sparingi. No wiadomo, że będą prawdopodobnie na tygodniu te mecze, bo jeżeli ruszy liga, no to ciężko będzie rozegrać jakikolwiek sparring. No to nie zmienia faktu, że na pewno jesteśmy cały czas w budowie, no 3 tygodnie treningu i od razu chcielibyśmy zagrać fantastyczny mecz. No niestety tak się nie da. Musimy poprzeć wszystko treningami, pracą i sparingami, przede wszystkim przed własną publicznością, bo No tutaj musimy się przyzwyczaić do tego, co było naszym kiedyś atutem, czyli własna hala i zwycięstwa na własnej hali.
To chyba najlepszą mamy dzisiaj odpowiedź, jeśli chodzi o pytanie, jak bardzo tu brakuje tej piłki ręcznej w wykonaniu seniorów w Wieluniu, jeśli chodzi o sparingowy mecz i przyszło kilkaset osób, ale zmieńmy troszkę temat. Za tydzień niecały już sprawdzian twojej drużyny, turniej w Wieluniu. Kogo zobaczymy na zawodach w Wieluniu, kiedy to się odbędzie?
Turniej w Wieluniu w sobotę, niedzielę następną. Zobaczymy Saturn Kłodzko, drużyny z Kłodzka, drużynę z Oleśnicy, z Lublina, pierwszą i drugą drużynę MKS-u Wieluń oraz gości z zagranicy Ostrawę.
Tak powiedziałeś, w następną sobotę, niedzielę, ale przypomnijmy, że oglądamy ten program w piątek, sobotę, czyli w ten weekend, czyli 17-18 września. Powiedz jeszcze godzinki, jeśli już masz program.
Od godziny 8 zaczynamy do godziny 17 w sobotę, od godziny 8 do godziny 12:30 w niedzielę, o 13 zakończenie turnieju.